Saramonic od zawsze kojarzył mi się z mikrofonami nakamerowymi i firmą, która produkuje sprzęt do działania na zewnątrz. Jednak okazuje się, że od dłuższego czasu ten w swojej ofercie posiada mikrofon dedykowany do streamingu, który trochę przypomina Rode NT Mini USB, a trochę Elgato Wave 3. Także jeśli zastanawia Was, jak wypada mikrofon za 400 zł od Saramonica, to zapraszam do oglądania. Całość dociera do nas w takim fajnym, całkiem modernistycznym opakowaniu. Wewnątrz w piance zanurzony jest mikrofon, domyślnie zainstalowany na stopce. Natomiast w kartonie obok znajdziemy dwa kable. Jeden z USB-C na USB-C i drugi standardowy USB-A na USB typu C. Do tego papierkologia, naklejki i redukcja gwintowa z 5/8 na 3/8 cala. Ok, jednak kiedy zobaczyłem, że producent dołącza do tego mikrofonu kabel USB typu C na USB typu C, moją pierwszą myślą było, czy da radę nagrać tym mikrofonem audio na telefon. I dobra, może na ten nie da rady, natomiast załatwiłem do tego testu telefon z USB typu C i jak widzicie, da się. Możemy nagrywać audio przy użyciu telefonu. I teraz mały protip ode mnie, ustawcie sobie kodek na WAV. Jest to nieskompresowane audio, jeśli będziecie mieli MP3 albo jakiś inny. Zaczniemy od paru słów na temat stopki. Ta jest dość niestandardowa, cała metalowa, solidna. Na spodzie znajduje się rozległe ogumowanie, za sprawą którego nie uświadczymy tutaj samoistnego przesuwania się mikrofonu po biurku. Ogumowanie powinno też pomóc w wytłumieniu wibracji przenoszonych z biurka. Z mikrofonem stopka będzie połączona za sprawą odpowiedniego wycięcia, które wzmocnione zostało magnesem, mocnym magnesem. Zobaczcie szybki test, celowo nie trafiam w wycięcie, a mimo tego magnes sam daje radę utrzymać stopkę. Moim zdaniem to duży plus. Pod wycięciem skryty został gwint żeński 5/8 cala, do którego będzie potrzeba wkręcić adapter z kompletu. Potem mikrofon przypasuje do właściwie każdego typowego ramienia, jakie znajdziecie na rynku. Mikrofon został zawieszony w takiej ramce, trochę jak w Shure SM7B. I teraz ktoś mógłby słusznie zapytać, czy to nie spowoduje przenoszenia drgań, no bo w końcu nie możemy zawiesić go na koszyczku antywstrząsowym. Otóż nie do końca, ponieważ pomiędzy ramką a mikrofonem znalazły się ogumowane kawałki, które powinny pełnić podobną rolę do gumek w koszyku antywstrząsowym. Mikrofon Saramonica wykonany jest z plastiku, jednak ten nie pachnie taniością, a wręcz przeciwnie. Gdyby wszystkie plastikowe mikrofony tak wyglądały, to nikt nie krytykowałby plastikowego wykonania. Kratka chroniąca mikrofon jest oczywiście metalowa, wewnątrz niej znajduje się gąbka, która ma na celu zniwelowanie popów. Jednak mimo to nie rezygnowałbym z pop filtru. Za sprawą tej gąbki w środku mikrofon praktycznie w ogóle nie prześwituje. Na froncie Saramonic zastosował ekran, który będzie nas informował o kilku rzeczach. Natomiast na tyle spotkamy dwa potencjometry, do regulacji odsłuchu i do regulacji głośności nagrywania, a także USB typu C, co jak dla mnie zawsze jest plusem w sprzęcie. Opcji na tych potencjometrach jest więcej niż zwykle, ale zanim do nich przejdziemy, chciałbym tylko powiedzieć o tym, że kiedy regulujemy głośność fizycznie potencjometrem na mikrofonie, w systemie polecam ustawić ją na 0 dB. Różni ludzie mówią, żeby ustawiać między 80 a 100, ale to bzdura. Wszystkie czułości inne niż 100 wiążą się ze sztucznie ściszonym dźwiękiem. Teraz parę słów o ustawieniach, ponieważ mamy dwie opcje sterowania tym mikrofonem. Pierwsza z nich to oczywiście obrót gałkami potencjometrów, natomiast druga to wciskanie przycisków, jakie zostały pod tymi potencjometrami ukryte.
I teraz, jeśli wciśniecie ten górny przycisk, to włączycie lub wyłączycie Direct Monitoring, czyli odsłuch na słuchawkach w czasie rzeczywistym, a ekran umieszczony na tym mikrofonie zaświeci się jasnym niebieskim kolorem, czy też cyjanem, zależy jak na to patrzeć. Po drugim kliknięciu odsłuch zostaje wyłączony, a ekran mikrofonu podświetla się ciemnoniebieskim kolorem. Natomiast klikając ten dolny wyciszamy lub odciszamy mikrofon, o czym zostaniemy poinformowani kolorem czerwonym lub zielonym. W kwestii obrotu, górny potencjometr będzie regulował tylko głośność odsłuchu. Po cichu liczyłem, że za jego pomocą dostosujemy także głośność Direct Monitoringu, ale nie. Niezależnie od trybu Direct Monitoring posiada stałą głośność adekwatną do poziomu głośności nagrywania, zaś dolny potencjometr określa czułość samego mikrofonu. Światło tego ekranu jest dosyć rozproszone i raczej nie razi po oczach. Jednak szkoda, że nie ma możliwości całkowitego zgaszenia, jak na przykład w Mozosie PM1000. Osadzenie potencjometrów trzyma bardzo dobry poziom, natomiast tutaj mam inny zarzut. Pokrętła działają w trybie by wire, czyli kręcą się w nieskończoność, a ich wartości określane są cyfrowo. W związku z czym nigdy nie wiadomo, kiedy skala się zaczyna, a kiedy kończy. I to jedyne, co mi w nich przeszkadzało. Saramonic MV2000 jest mikrofonem kardioidalnym. Oznacza to tyle, że należy zwracać się prosto do mikrofonu, prostopadle do membrany. Nie mówimy do czubka tego mikrofonu, a w tym przypadku front bez problemu rozpoznacie, ponieważ umieszczony został tutaj również wskaźnik, który będzie Wam pokazywał, jak wysoki notujecie sygnał. I teraz jedyne, co mógłbym mu zarzucić, to to, że fajnie, gdyby w przypadku, kiedy łapiemy przester, ten zaświecał się na przykład na czerwono, żeby wyraźnie nam zasygnalizować, że teraz to już jest przester, a niekoniecznie właśnie ta dobra, poszukiwana głośność. I teraz charakterystyka kardioidalna objawia się w ten sposób, że kiedy mówię do frontu, brzmi najlepiej. Teraz obracam mikrofon, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Mówię do boku mikrofonu Saramonic MV2000, obracam mikrofon, raz, dwa, raz, dwa. Mówię do tyłu mikrofonu Saramonic MV2000, 1, 2, 3, 4. Mówię do boku mikrofonu Saramonic i ponownie mówię do frontu. Także tak prezentowałaby się charakterystyka tego mikrofonu. Szumy są nieodłączną częścią rejestracji dźwięku. Jednak w tym przypadku miałem drobny problem z tym, jak podejść do ich testu, ponieważ przy ustawieniu na podobnej odległości z pozostałymi mikrofonami w testowanej próbce dźwięk brzmiał tutaj bardzo płytko. Natomiast po zbliżeniu się i uwydatnieniu proximity effect ten nabierał basowego brzmienia, ale wtedy musiałem obniżać czułość, przez co szumy sztucznie malały. W związku z czym szumy porównywane są w tych samych warunkach i teraz nie przeraźcie się. Wykres jest odpowiednio doskalowany, żeby wypełnić całe dostępne pole, po prawej znajduje się skala. W gruncie rzeczy różnica w szumach między mikrofonami wynosi około 7 dB, zależy gdzie patrzeć. NCX i SM900 zbliżają się do Saramonika na niskich tonach, natomiast w górnej partii częstotliwości odległość ta wzrasta między nimi i w dalszej części dystans ten pozostaje zachowany na niekorzyść MV2000. Przy czym tutaj przypominam, że rozpiętość tych szumów to różnica między minus 101 a minus 107 dB. W związku z czym każdy z testowanych mikrofonów prezentuje dobry poziom szumów, jednak najlepiej wypadł tutaj SM900, zaraz po nim Novox NCX i na końcu kolejki MV2000. Kończąc ten materiał, za chwilę usłyszycie próbkę porównawczą Novoxa NCX, SPC Gear SM900 i testowanego dzisiaj Saramonic MV2000.
Tymczasem ja koniecznie muszę wspomnieć, że cały ten materiał został zrealizowany właśnie przy użyciu tego mikrofonu, nawet ujęcia, w których teraz mnie widzicie w kadrze. Mikrofon cały czas znajdował się pod linią kadru, nie wiem, czy go widać. Powinno być go widać. O, także lecimy do porównania. W tym momencie mówię do mikrofonu Saramonic MV2000, który został wyregulowany w taki sposób, aby sygnał sięgał do minus 6 dB. W tym momencie mówię do mikrofonu Novox NC-X, który znajduje się mniej więcej na odległość dłoni ode mnie, który ustawiony został w taki sposób, aby dźwięk wyeksponowany był na minus 6 dB. W tym momencie mówię do mikrofonu SPC Gear SM900, którego czułość ustawiona została na 92. Mikrofon znajduje się mniej więcej na odległość dłoni ode mnie. Próbka dźwięku, próbka dźwięku. Tak brzmi ten mikrofon. 13 w Szczebrzeszynie chrząszcz się zaczął tarzać w trzcinie. Wszczęli wrzask szczebrzeszynianie. Cóż to ma być za tarzanie? Wezwać trzeba by lekarza, zamiast brzmieć ten chrząszcz się tarza. Wszak Szczebrzeszyn z tego słynie, że w nim właśnie chrząszcz brzmi w trzcinie. A chrząszcz odrzekł niezmieszany, przyszedł wreszcie czas na zmiany. Drzewie i chrząszcze w trzcinie brzmiały, teraz będą się tarzały. Możecie dać znać, co sądzicie o tym, jak wypada ten mikrofon. Ten znajduje się na odległość mniej więcej dłoni ode mnie. Trochę się zbliżałem, trochę oddalałem, ale powiedzmy.